Witajcie kochani. Właśnie odebrałem paczuchę z paczkomatu. Zaraz zobaczycie, jaki fajny wynalazek. Także zabieramy się do domu i razem rozpakujemy. Zapraszam na film i życzę miłego oglądania.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
Witamy, witamy. Otwieramy paczkę, którą mąż przyniósł. Zapewne nie dla mnie.
Jest i moja żona, tak?
Nie zmieniaj tematu.
Nic się nie ukryje. Oto wspomniana paczka,
<laughs> Uwaga, proszę Państwa.
która, mam nadzieję, pozwoli nam oszczędzić kolejne grosze. Jest i on, wentylator kominkowy.
Tak.
Wentylator nie jest ani elektryczny, ani na baterię. Ma działać sam z siebie poprzez ciepło kominka. A czy będzie działał, to się okaże.
To się okaże.
Będziemy robić wielki, mały test.
Tak.
Otwieraj. Czy nam nie przysłali
Coś dla mnie, jakichś kosmetyków.
jakiejś kury przez pomyłkę albo kolejnej kaczki?
Instrukcja.
Instrukcja.
Poczekajcie, bo...
Targaj, targaj, ty lubisz targać paczki.
Czekaj, bo tu się otwiera. Ale misiu, to nie jest takie proste.
No nie.
Aha, to idzie tak. Żebym ja tego nie zrzuciła. Mam!
No jeszcze, jeszcze.
To się wysuwa, muszę to przerwać.
Arwi. Na pewno to się w łatwiejszy sposób da otworzyć.
Na pewno, ale ja lubię sposób trudniejszy.
<laughs> Żona lubi targać kartony.
Czy to coś jest? Nie.
Po dłuższej chwili i namyśle udało się żona, ciężko było.
O. No dobrze zapakowali.
Dobrze zapakować.
Tak.
Tak wygląda to urządzenie. Zaraz Wam przybliżymy, jak to ma działać i przeniesiemy się do salonu. Z tego co widzę, ma działać Od temperatury 60 do 345 stopni. On jest taki leciutki. Tu pisze 0,60 kg.
Jest bardzo. No, spójrz, podnieś sobie.
No, bardzo lekki.
Leciutkie.
To trzeba będzie zdjąć. Jeszcze. Kręci się. Zobaczymy, jak to działa i wytłumaczymy Wam zasadę działania.
Dokładnie.
Jak zadziała. Jak obstawiasz?
Zadziała. Zadziała, nie ma wyjścia.
Nie ma wyjścia?
Pieniążki wydane.
Dobra. Powiemy też, ile kosztował, ale po kolei. Zapraszamy do salonu.
Idziemy testować.
Dobra. No co?
Mów.
Jedziemy na żywca. Nie było nic tu testowane. Żona jest uzbrojona, zobaczcie. Żeby nie było. Zmierzymy temperaturę, jaka jest w tej chwili w tym miejscu.
Pieca.
Ile mamy?
Koło 170.
170 stopni. Tak. Czyli po położeniu powinien działać na jakieś pół mocy.
Rurę sprawdzamy. Mhm.
Bo o ile ja się orientuję, to im cieplej, tym szybciej ma się kręcić.
No jestem ciekawa.
No, dawaj.
W tą stronę, tak? Powiedziałeś.
No później będzie w tą, daj na razie w naszą, żebyśmy widzieli.
Dobra, odległość?
No, może stać bliżej tutaj, nie? Nie ma znaczenia. On ma złapać temperaturę. O.
To musimy poczekać, żeby złapał.
Połóżmy i czekamy. Nikt nie ma stopera. W piecu się pali, jak się pali.
Czyli ładnie.
Tak delikatnie, no. I tam mamy 170 stopni. Dobra, jest minuta nagrania, więc liczymy od tej minuty, że stoi tam ile? Już 10 sekund. To może być długi film.
Tak, on musi nabrać.
Nie tykamy go, nie tykamy.
Jeszcze, jeszcze.
To srebrne na górze to jest taki uchwyt z tego, co czytałem, żeby przenieść i się nie oparzyć.
Żeby przenieść, nie?
No boli mnie już ta
Ręka.
ręka.
Chcesz się wymienić?
Ej, ale rusza się delikatnie, widzisz?
Nie.
Tak.
Jeszcze nie nabrał temperatury.
No, on też sobie przyjechał paczkomatem, także na pewno jest lodowaty.
Rusza się faktycznie, ale takim tempem, że tego raczej nie zauważycie.
Rusza się delikatnie. No czapki mi z głowy jeszcze nie zwiało.
Tak. Włosy mi...
Patrz.
Jest! Ruszył! Czyli działa.
50 sekund minęło. Ja. Działa.
I ciepło będzie nam niosło, tak? Gdzie go postawicie, w jakim kierunku, tam będzie to ciepło, tak?
Tak. Ma je rozdmuchiwać.
Rozdmuchaj.
Chcemy go ustawić tą stronę przez otwarte drzwi
Żeby szło ciepło do korytarza i do dzieci, tak?
do przedpokoju, no i tym samym na górę.
No fajnie.
Pokaż.
No jakiś tam podmuch jest, zobacz, przyłóż sobie rękę.
No.
No szału nie ma jak elektryczny, ale coś tam dmucha.
Szału nie ma. Dmucha, dmucha. Czy nie wiem do końca, jak to działa, ale to chyba nie o to chodzi, że to ma tak wiać, że mamy nam włosy, nie wiem.
No nie, to ma tylko ciepło przemieszczać.
Tylko to ma delikatnie ciepło przemieszczać, tak? Więc to nie jest do chłodzenia, tylko do tego, żeby to ciepło przemieszczać.
Ale mamy tak klatki ustawione, że na filmie się wydaje wolniej, że on się kręci. Wiecie, jak koła w samochodzie czy śmigła w samolocie.
Właśnie nie wiem.
On się kręci szybciej niż widać na filmie.
Czuję.
Czujesz tam?
Czujesz? Czujesz?
No, ty jesteś metr. No czuć.
Czuć, no przecież czuję.
Czuć. Jestem tutaj, żona jest tu i czuję powiew.
Czuję, jak wieje.
Dobra, zrobimy test sobie zaraz.
Czyli, kochanie, im będzie cieplej, tym on szybciej będzie.
Szybciej będzie tak, szybciej się będzie kręcił. Zrobimy test na drzwi, zmierzymy temperaturę drzwi. Odwrócimy go w stronę drzwi. On jest na tej wysokości. Zmierz, nie wiem, tutaj i tutaj. Ile jest?
21.
21,5. A wyżej? Jedną płytę wyżej?
No to już jest cieplej. 20.
23,5. Dobra, my go obrócimy w tę stronę i za parę minut sprawdzimy.
Nie jest ciepłe. Także można przenosić.
Tak?
Może bardziej do tyłu.
W ten sposób bym go dał tam, gdzie mierzyliśmy.
No nie.
Niech tam wieje. No tak.
Trochę bardziej na środek, bo zahaczymy przecież z kabusiu. Będą dzieci szły czy ja, no to wiesz, żeby nikt sobie krzywdy nie zrobił. O, tak już lepiej.
Dobra. Zostawiamy go tak. Drzwi mamy zmierzone i poczekamy ile? 10 minut?
Tak.
10 minut zobaczymy, czy coś się zmieni. Minęło 10 minut.
I sprawdzamy.
Sprawdzamy.
Sprawdzaliśmy drugą.
Ta dolna. Na tej dolnej było 21,5.
21. Jest 25. Widać?
Przyłóż.
No jest przełożone.
Tak. 24, 25. Jeszcze rośnie. Było 21,5, mamy 2, będzie 25,5, czyli 3 stopnie więcej. A na tej górnej było 23,5.
I...
23,5. Patrzcie.
Uuu.
No, miałeś gdzieś miejsce, gdzie daj trochę w prawo. Nie, tu jest chłodniej, w lewo. O, tu jest grubo. 27.
No bo jest blisko, nie?
No dajmy na to, że jest 28 stopni, czyli 5 więcej. On sobie tak dmucha dokładnie pod tym kątem. Mamy gdzieś tam metr, metr 20 odległości. No to ładnie, nie?
Mhm.
I co, zadowolony jesteś?
Oczywiście, że tak.
Teraz tak, jakby ktoś był zainteresowany, to link Wam wrzucimy w opisie. W opisie też wrzucimy Wam link do miejsca, w którym możecie nam postawić kawkę.
Pokaż jeszcze raz sprzęt.
Serdecznie zapraszamy, a wszystkie pieniążki zebrane z tak zwanej kawki trafią do naszych skrzydlatych przyjaciół, to znaczy kupimy im jakieś dobre jedzonko.
A my bardzo lubimy kawę, a nasze pierzaste bardzo lubimy jeść, więc myślę, że jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszamy.
Także kawka zamieni się w paszę. Co byś jeszcze o nim powiedziała? Ja Wam powiem tyle, że kompletnie go nie słychać.
To chciałam powiedzieć.
Jest totalnie <laughs> bezszelestny.
Zadajesz mi pytanie. Nie słychać go w ogóle.
Co byś jeszcze chciała o nim powiedzieć?
Przede wszystkim jest ładny.
<clears throat> Jest ładny.
Pod kątem kobiety.
Bardzo pasuje. Bardzo pasuje do...
I szybko działa, bo jestem pod wrażeniem.
Tak.
Bardzo szybko.
Czytałem też, że jak ktoś ma kominek, no to on się niestety nie nada, bo on musi stać na rozgrzanej powierzchni. A kominki grzeją zazwyczaj przez szybę, czy przez płaszcz wodny, tak, oddają temperaturę, także się na pewno nie nada. A jak ktoś ma taki piecyk wolno stojący, na którym można go ustawić, no to polecamy. Jest bardzo ładny, taki stylowy.
Jeszcze mam pytanie, czy na tamtej kozie chyba nie działałby, nie? Bo tam było podwyższenie.
Działałby. Działałby. Widziałem w internecie.
Czy nie ma znaczenia, jak jest podwyższenie na kozie, można postawić, tak?
Tak, tamta koza była tak zamykana od góry i też widziałem w internecie, że na takiej kozie działał.
Aha.
A zaraz powiem Wam, jak to naprawdę działa. No więc tak, drodzy widzowie, zasada działania tego cuda. Oczywiście ściągłem z internetu, no bo skąd mógłbym wiedzieć. A więc wentylator kominkowy wytwarza obieg ciepłego powietrza, pobierając je od nagrzanego pieca bądź kominka. Tak jak w naszej sytuacji przez tę swoją stopę. Wykorzystuje do działania różnicę temperatur. Bimetaliczny pasek w wentylatorze reaguje na temperaturę i reguluje pracę wentylatora, wprawiając go w ruch. Nie wymaga użycia baterii ani dodatkowego źródła zasilania.
I to jest plus.
I to jest cała filozofia. A w drugim miejscu jest opisane troszkę inaczej, że w urządzeniu znajduje się moduł termoelektryczny, czyli pewnie ta biblaszka, który napędza silnik wentylatora. Gdy moduł generatora doświadcza różnicy ciepła między górną i dolną powierzchnią, wytwarza prąd elektryczny. Podstawa wentylatora nagrzewa dolną powierzchnię modułu, a górna część jest chłodzona przez górne żebra wentylatora. I więc pewnie po to i te stylowe, ładne żeberka.
I tak to działa całkowicie za free.
Mhm.
Może się ktoś zdecyduje, może ktoś o tym wiedział, może ktoś nie wiedział.
Ktoś nie wiedział.
Oczywiście kolejny telefon przerwał nam nagranie. Skończyliśmy na tym, że może ktoś wiedział, a może ktoś nie wiedział. No ja myślę, że jak za tą cenę otworzymy zaraz sobie te drzwi, niech tam wiłcha, nie?
Dokładnie, no po to tam jest.
I zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała wieczorem. Myślę, że skoro...
Też sobie zmierzymy przed.
Tak, zmierzymy sobie. Tam mamy zresztą czujnik od centralnego ogrzewania, nie?
Aha, no tak.
On nam pokazuje temperaturę i będziemy wiedzieć, czy pomieszczenie się nagrzewa, czy nie. To co, polecamy?
No jak na razie wszystko działa bez zarzutu, temperatura się podnosi.
Jest absolutnie niesłyszalny, temperatura się podnosi.
Myślę, że tak.
Jakiegoś wiatru nie robi, wiecie, żeby bardzo,
Oczywiście chodzi szybciej niż widzicie.
bardzo delikatnie, ale dmucha.
Delikatnie robi, czuć, ale nie jest to... Tak.
Najważniejsze, że nie trzeba myśleć o bateriach. No o prądzie, no to by było niemożliwe, no bo jak na piecu. Taki ciekawy gadżet, wynalazek.
Nie trzeba tego wyłączać, włączać, pilnować, sprawdzać, czy jak wyjedziesz do sklepu, czy coś.
Dokładnie.
Samoobsługowy jest.
On sobie tu będzie stał, rozpalimy w piecu, sam się włączy, sam się wyłączy. Jeżeli nawet by miał podnieść temperaturę o 1 stopień w pomieszczeniu obok, to już warto.
Tak.
Bo nagrzać o 1 stopień to trzeba troszkę tego gazu zawsze więcej zużyć.
I jaki koszt?
Coś koło 100 zł, link będzie w opisie.
Opisie.
Są różne modele, są nawet z dwoma śmigłami, jakby ktoś chciał. Większe, mniejsze. No i wtedy ceny się zmieniają. Link będziecie mieć w opisie filmu.
Także zapraszamy. Zobaczcie sobie, może ktoś będzie chciał wypróbować.
No, nie są to takie wielkie pieniądze, żeby były wyrzucone, nie? A zawsze to coś da. Sprawdzić można, niewielkim kosztem.
Oczywiście.
Jak ktoś ma na przykład większy salon, to ja bym go ustawił w stronę salonu, nie?
Tak.
Żeby na przykład rozdmuchiwał powietrze na cały salon, a nie tylko przy kominku jest gorąco, a gdzieś tam dalej macie zimno, nie?
Można na przykład kupić takie dwa osobno i dać na jedną stronę i na drugą, prawda?
Tak, ja widziałem, że mają na kominkach, tak?
No.
Po dwa. W jedną stronę salonu, w drugą stronę salonu.
Dokładnie.
Ważne, że działa, bez niczego.
Jestem w szoku, że to tak zaczęło szybko, nie?
No ja też. No.
Myślałam, że nie wiem, ile trzeba będzie czekać.
Minutkę, nie? On tak delikatnie drgnął, a potem nagle ruszył i już tak sobie jedzie.
Tak. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądało, jak będzie się temperatura zniżała, jak to będzie wyglądało, jak się będzie zatrzymywał, nie?
Podejrzewam, że on zwolni, aż się zatrzyma, nie?
No ale chcę zobaczyć, tak? Z ciekawości.
No, spróbujemy zmierzyć ten moment, kiedy on się zatrzyma, jaka będzie temperatura wtedy na piecu, nie?
No jak nie zapomnimy, to tak.
Napiszemy tam w komentarzu.
Także na dzisiaj dziękujemy. Zajrzyjcie do opisu filmu, będą tam ciekawe rzeczy.
Prosimy o subskrypcję, łapki w górę, komentarze oraz o kawkę, jeżeli macie ochotę.
Łapki w górę. Jak ktoś ma ochotę napić się z nami kawy, to tam macie link w opisie. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Buziaczki. Pa!
Pa!